Ćwiczenie dziewiąte, czyli wzorzec do biegu przodem. Spróbuj proszę, Artur, wykonać kilka powtórzeń. Pozycja początkowa, jeszcze tutaj kilka słów. Staramy się zacząć właśnie od takiej pozycji bardzo fajnej otwarcia klatki piersiowej, ramiona znowu w wysokiej pozycji, dużo tej właśnie bardzo pożądanej rotacji górnej łopatki, czyli widzimy, jak fajnie dolne kąty łopatek odchodzą daleko od kręgosłupa, czyli dachy stawu nam się bardzo ładnie tutaj podnoszą, robiąc dużo miejsca dla stożka, ścięgien stożka rotatorów i kaletki podbarkowej. Dobrze, i przejdź do pozycji końcowej, proszę. Tak jest, tutaj właśnie wzorzec do biegu, czyli bardzo aktywny pośladek tej nogi zakrocznej, cała noga prosta, czyli biodro do wyprostu, kolano do wyprostu, staw skokowy właśnie do zgięcia podeszwowego. Z drugiej stronie bardzo aktywny brzuch, aktywne zginacze biodra, kolano jak najwyżej ciągniemy, palce na siebie, czyli do zgięcia tutaj grzbietowego, ładnie ustawiona głowa, ręce cały czas aktywne na ścianie. Dobrze, i przejdź proszę do pozycji wyjściowej, tak, i przejdź do końcowej i zrób taki kilka razy, bardzo fajnie. Tu znowu na początku robimy zwykle bardzo powoli obie fazy. Jak widzimy, że człowiek robi dobrze technicznie, to dynamizujemy tą fazę tego wyjścia. Super, bardzo fajne ćwiczenie, naprawdę aktywny tułów, bardzo fajnie ramiona pracują, bardzo dużo tutaj aktywności tych wszystkich mięśni pchających właśnie, dużo tylnej taśmy oczywiście, ale mięsień czworogłowy też tutaj jest aktywny, utrzymując ten wyprost, ale przede wszystkim, szczególnie jak zaczynamy z dużego poziomu, to rzeczywiście mięsień pośladkowy wielki tutaj wykonuje bardzo, bardzo dobrą pracę. Super.